Oto kolejne trzy interesujące ciekawostki, które mogą Cię zafascynować. Pierwsza. Panda i jej dieta. Choć pandy są klasyfikowane jako mięsożerne, ich dieta składa się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z bambusa. Te urocze stworzenia potrafią zjeść nawet do trzydziestu ośmiu kilogramów bambusa dziennie, aby zaspokoić swoje potrzeby energetyczne. dwa. Najstarszy znany dowód na piwo. Archeolodzy znaleźli dowody na to, że piwo było warzone już około siedmiu tysięcy roku przed naszą erą w Mezopotamii. Sumerowie mieli nawet swoje bóstwo piwa, Ninkasi. trzy. Wieloryby to najgłośniejsze zwierzęta na Ziemi. Wieloryby grenlandzkie mogą wydawać dźwięki o głośności przekraczającej sto osiemdziesiąt osiem decybeli, co czyni je najgłośniejszymi zwierzętami na naszej planecie. Ich dźwięki mogą być słyszane na setki kilometrów w oceanach. Mam nadzieję, że te ciekawostki Ci się spodobały. Jeśli Ci się spodobało, zostaw subskrypcję i łapę dzięki.